Cześć wszystkim! Dzisiaj mam wolne i postanowiłam, że będę nagrywać. Wolne w sensie, że nie mam ze sobą Adasia. Adasiem dzisiaj zajmuje się tata. Więc wzięłam od razu ze sobą słuchawki, bo jadę na zakupy, na spożywkę oczywiście i to jest jeden z takich momentów, kiedy mogę sobie na spokojnie posłuchać muzyki i nie muszę się martwić o to, czy moje dziecko płacze, czy nie płacze. Więc mam ze sobą słuchawki, mam listę zakupów. Najpierw jadę na zakupy, później jadę na pocztę, później jadę do Bogumiły i do Krzyśka. Pokażę Wam. Kupili sobie mieszkanie. Woo! I co jeszcze? Nie wiem. Wyjdzie w praniu, więc na razie złapałam za kamerę, która jeszcze na szczęście działa, ale naprawdę ten ekranik no nie wygląda to za dobrze. No, więc w praniu wyjdzie, co będzie dalej. Brawo ja! Wzięłam sobie słuchawki, ale nie naładowałam telefonu. Więc nie mogłam <laughs> słuchać muzyki, aż się poplułam. Dlatego, że jadę teraz na powrocie na pocztę, bo jest fajna przesyłka, czeka na mnie. Właściwie prezent, później wam pokażę. I potrzebuję kod, żeby mieli z czego zeskanować mi na poczcie, więc bałam się, że rozładuje mi się całkowicie telefon. Ach, tak, takie widzicie to życie jest. Dobra, jadę właśnie teraz na tą pocztę. Muszę się skupić. Tą paczkę, którą widzieliście, właściwie mnie z tą paczką, to później wam pokażę, co to jest, bo teraz nie mogę, bo będę prowadzić samochód. Powiedziałam wam, że pokażę wam mieszkanie tam Bogumiły i Krzyśka, ale właściwie nie przemyślałam tego, że może oni sobie nie życzą, żeby pokazywać, więc nie wiem, czy wam pokażę. Jadę teraz do nich z obiadkiem. Zrobiłam obiadek, gulasz wczoraj, chyba ze 3 godziny się robił, z wołowinki i utarłam ziemniaki na placki ziemniaczane.
Dobra, żebym tu nie przyhaczyła. I zaraz chwila. Mam chyba najmniejszą podzielność uwagi na świecie. Chociaż teraz i tak już jest lepiej, jak mam dziecko. Wcześniej to była masakra. Jadę z obiadkiem, żeby mnie nie znienawidzili już całkowicie, bo nie pomagam im przy przeprowadzce, ale wiecie, z Adasiem to by było naprawdę niemożliwe. Zresztą oni chyba też wiedzą. O, jak mi ładnie świeci. Żeby was nie zmyliło, że jestem w samej bluzie, jest cieplutko, bo jest na minusie w tym momencie 4 stopnie. Są 4 stopnie na minusie. W nocy było minus 11, bo sprawdzałam aż jak wstawałam małemu dać mleko. Ale tak nie lubię zimy okrutnie, <laughs> że już staram się po prostu wyprzeć to z mojej głowy i jakoś się tak ubierać mniej zimowo. Nie jest mi w ogóle zimno, ja już jestem przyzwyczajona do tych mrozów, do tego zimna, do tego wiatru, że jest w miarę okej. Jeszcze chciałam coś powiedzieć, ale teraz właściwie nie pamiętam co. Jak mi się przypomni, to się odezwę, bo teraz się muszę skupić na kierowaniu. Słuchajcie, wczoraj już nie dałam nagrać rady odnośnie tej paczki, o której tyle mówiłam. Dzisiaj robię już któreś podejście, żeby wziąć w ogóle kamerę do ręki i Adaś mi nie ułatwia. Chciałam wam pokazać, już rozpakowałam z kartonu, karton jest wyniesiony, bo zajmował dużo miejsca. Rączki, jestem tak po... O! Nie wolno, Adaś, proszę tak nie robić. Jestem tak poszczypana i tak podrapana, że mówię wam, ten łobuz mały, no. No nic nie będzie z tego nagrywania. Na razie pokażę wam, jak on pójdzie spać. Musiałam wyjść z domu, żeby złapać zen. Nawet się nie czesałam, ale to chyba widzicie. Dzisiaj jakiś taki mamy trudny poranek. Ale nie o tym. Pytałyście, przypomniało mi się teraz, jak się ubierałam, że pytałyście pod ostatnim, czy dwa ostatnie odcinki temu, skąd jest ta kurtka. I teraz dokładnie nie pamiętam firmy, ale pamiętam, że kupiłam ją w TK Maxie 5 lat temu. Pamiętam, że była droga. Kosztowała dokładnie 479 zł, pamiętam jak dziś, ale to były najlepiej wydane pieniądze chyba w życiu. Ta kurtka jest tak ciepła, że teraz jest na przykład minus Pip! Wiecie, co się stało? Okazało się, że ja wczoraj gadałam i gadałam i gadałam, a że to się nie nagrywa. Więc skończyło na tym. Skapnęłam się, bo przerzucałam sobie wszystko na komputer wczoraj i mówię, coś mi tu nie pasuje. No i nie wiem, czemu tak się stało. Pokazywałam wam, mówiłam o kurtce, którą mam na sobie. Chwilę, bo mi tu wózek ucieka. Że ta kurtka jest na tyle ciepła, że jest minus 6 stopni, a ja jestem tak ubrana. Nie mam nic innego pod spodem i jest mi naprawdę ciepło. Więc... O, jaki ładny konik. Zobacz, Adaś! Jejku, jaki śliczny. Chodź, pogłaskamy konika. Cześć, koniku. Widzicie, takie mam bonusy, więc wychodźcie czasami na spacerki, żeby mieć jakieś właśnie takie fajne bonusiki. Cześć, koniku. Ale śliczny. Zawsze chciałam jeździć na koniach. Tylko zawsze się ich bałam. Czekajcie, pokażę wam w całości. Hejo! Tak myślałam. No dobra. Idziemy dalej. Konie nie chcą się z nami witać. Mówiłam jeszcze o kolczykach wczoraj, bo zwróciliście uwagę na to, że mam nowe kolczyki i faktycznie one są nowe, ale one się już nadają do wyrzucenia, podobnie jak ten łańcuszek, który kupiłam ostatnio w H&M-ie. I powiem wam, że nie warto płacić, warto sobie dozbierać i kupić złote, żeby to było na lata, niż kupić jakiś szajs, bo podejrzewam, że chodziło o to, że ja się w tym kąpię i ten kolor, właściwie nie wiem, czym to było pokryte, zeszła cała ta farba, powiedzmy, z tego łańcuszka, więc łańcuszek już wylądował w koszu na śmieci, a kolczyki też wylądują, dlatego że one są szajskie. One mi się podobają bardzo, ogólnie kształt i to jak wyglądają, ale no niestety materiał, z którego są wykonane, to jest badziewie i porażka, więc jak będę może kiedyś w Polsce, to sobie kupię tak właśnie tego typu kolczyki, ale już wtedy złote. Tutaj niestety złoto jest bardzo, bardzo drogie, więc muszę poczekać. Od kilku dni chodzi mi też po głowie morsowanie, ale w tej chwili jest -5, bo sprawdzałam przed chwilą. W nocy jest w okolicach -10, więc chyba jednak jest trochę za zimno. Chociaż tak sobie myślę, że mam taką potrzebę się trochę, nie wiem, zrelaksować, wyciszyć i tak sobie pomyślałam, że właśnie takie morsowanie po mojemu, z jakąś taką fajną, stonowaną muzyczką mogłoby być fajne, ale muszę chyba jednak poczekać.
Bo jest naprawdę zimno. Co się często tutaj nie spotyka, bo tak naprawdę przez te wszystkie lata, które tu mieszkałam, to w zimie było w okolicach zera, no -2 to już było tak, wiecie, że naprawdę zimno. A teraz ten mrozik się już utrzymuje od dosyć dłuższego czasu. Przynajmniej wiadomo, że jest zima. I też jest śnieg, bo zazwyczaj to też się tutaj nie zdarza. Ale przynajmniej no na południu w Norwegii. Dobra, i tyle. Chcę sobie teraz pochodzić w spokoju, w ciszy, bo jest bardzo ładny poranek. Ptaszki śpiewają, słoneczko świeci. Adaś jest cicho. Nie Adaś? Więc czas na relaks. I nie wiem, do czego teraz wrócimy, co będzie kontynuacją tego filmu, bo no tak wyszło. Ale nie musi być idealnie, jak wiecie. Więc no, tyle. Mały w końcu zasnął, a ja wyglądam po prostu, jakby mnie ktoś wyżuł i wypluł. Rozpakowałam sobie prezent, bo to właśnie ten prezent do mnie przyszedł. Boże, jak ja wyglądam. Muszę ukucnąć. Dostałam Lidlomixa od mamy z Niemiec, od jej męża. I to był prezent na gwiazdkę. Plan był taki, że oni przyjadą tutaj do nas, ale niestety przez te wszystkie pandemie i srandemie wszystko się przeciągało i w końcu wysłała to pocztą. Wszystko fajnie doszło i ja się mega cieszę, bo <laughs> czekałam na tego Lidlomixa, bo to nie jest Thermomix, tylko Lidlomix. Z nadzieją, że będę umiała, wiecie, że odpalę i nagle będę gotować. I wzięłam, wszystko tutaj wymyłam, odpaliłam, mówię, młody poszedł spać, ugotuję sobie obiad. I nawet nie byłam w stanie ugotować makaronu. I nie dość, że nie mam humoru dzisiaj, jestem wkurzona, to jeszcze jak nie umiałam tego obsłużyć, to już po prostu jakieś apogeum. I jest dzisiaj masakra, więc najlepiej dzisiaj do mnie nie podchodzić, nie zbliżać się. Bo ja się śmieję, ale tak w głębi to się gotuje. No, także, no co, pokazałabym wam to wszystko, jak to wygląda, ale wygląda to tak, że zaczęłam tutaj gotować makaron, smażyć, bo chciałam sobie jakiś prosty zrobić, prosty obiad, no, żeby było szybko.
I dużo osób polecało mi, żeby to kupić. I ja się wzbraniałam i mówię, że nie, ja nie potrzebuję. Koleżanki mają i super zadowolone i kup sobie, Marlena, zobaczysz, życie sobie ułatwisz, kupuj. Nie, nie potrzebuję. No i mama się wkurzyła i mi kupiła. No, tak to wygląda. Teraz idę zjeść ten obiad w końcu, bo jestem taka głodna. Na śniadanie zjadłam tylko jogurt, żeby cokolwiek łapnąć. Mieszkanie w rozsypce, ja w rozsypce dzisiaj, no. Takie życie. Jednym z moich takich największych minusów jest to, że ja się strasznie szybko zniechęcam. Ja ogólnie, mówiłam to już chyba milion razy na tym kanale, że ja nienawidzę elektroniki. Dla mnie wszystko, co jest elektroniczne, włącznie z jakimiś telefonami, to jest dla mnie czarna magia i ja tego nie lubię. Więc bardzo szybko się zniechęcam, kiedy nie potrafię tego obsłużyć i mimo tego, że ja na przykład czytam instrukcję obsługi, patrzę na to i czuję się po prostu jak największy debil, bo nie potrafię najprostszych rzeczy pojąć. Dlatego do tej pory na przykład nie potrafię obsłużyć swojego aparatu, którego trzymam w ręce. Który trzymam w ręce. Mam go już nie wiem ile lat. Nie potrafię obsłużyć swojego telefonu. Ja do dzisiaj nie wiem, ja mam Samsunga S10 i ja nie wiem, jakie on ma funkcje do dzisiaj. Mam suszarkę do prania. Też działam na 3 programach, a programów ma chyba z 12, bo nie wiem, jak one działają. I wiem, że mogłabym przysiąść i czytać, ale tak mnie to wkurza i tak mnie to irytuje, że po prostu przez to, że tak mnie to wkurza, ja tego nie robię. I dla mnie jedyną opcją to jest chyba to, że ktoś musiałby ze mną usiąść i tłumaczyć jak dziecku, tak jak ja tłumaczę Adasiowi, Adaś, nie wolno szczypać, bo mamę to boli, tak ktoś by musiał mi wytłumaczyć, słuchaj, ten przycisk jest do tego, tu musisz przycisnąć to, żeby stało się to. Przynajmniej dzisiaj fajnie wyglądam. W sensie fajnie jestem ubrana. Tak mam. Dobra, koniec tego marudzenia. Postaram się odczarować swój humor i wskakuję na rowerek. Przebrałam się, żeby się nastawić i zabieram się za pedałowanie.
Od razu lepiej. I Wam też polecam, jak już czujecie, że się zaczynacie nakręcać, to przerwijcie to. Ja już dzisiaj się tak nakręcałam, byłam tak w takim złym nastroju, że spacer nawet nie pomógł, więc trzeba wyjść na level wyżej i spaliłam 196 kalorii głupoty z mojej głowy. No, muszę się teraz porozciągać. Nie mam tu miejsca, bo mam mało miejsca w sypialni, ale porozciągam się. I dajcie znać, czy chcecie film poświęcony cały temu Lidlomixowi, jak go ogarnę. Czy Was to nie interesuje, bo mam nadzieję, że ja to jakoś ogarnę. I ja już kończę, bo jutro i tak nie będę miała czasu nagrywać. Trzymajcie się. Pa, pa.